Cześć ekipa, witam na kanale Gruby Kupon. Na wstępie, jak zawsze, standardowa prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, co pomaga rozwijać cały projekt. Dzisiaj hukniemy sobie taśmę na jedną ósmą finału. Polska niestety odpadła, my jednak bawimy się cały czas. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, to przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to wpisując podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon, przysługuje Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie kupon za pięćdziesiąt siedem złotych i on nie wejdzie, to Betclic zwraca pięć dych na saldo depozytowe. Oznacza to, że zarówno w przypadku przegranej, jak i wygranej, niezależnie czy masz do wygrania piętnaście tysięcy czy dwa tysiące, kasa jest Twoja i możesz te pieniądze wypłacić. Standardowo wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I jeszcze konkursik, zanim przejdziemy do analiz. Co należy zrobić, aby powalczyć o pięć dyszek w Betclic? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładną ilość bramek, jaka padnie we wszystkich meczach w jednej ósmej finału. Liczymy tutaj regulaminowy czas, oczywiście ewentualne serie rzutów karnych się nie liczą. I standardowo typujemy do godziny osiemnastej do poniedziałku. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. A teraz zapraszam do wysłuchania analizy. I lecimy chronologicznie. Pierwsze zdarzenie to wygrana Danii. W meczu z Rosją zaprezentowali się z bardzo dobrej strony i potrafili skutecznie wypunktować swoich rywali, kiedy ci musieli się już otworzyć. Jeżeli chodzi o Walię, to mieli oni sporo szczęścia. Remis ze Szwajcarią, gdzie to tym drugim zabrakło szczęścia i wygrana z bardzo słabą Turcją pozwoliła im awansować do fazy playoff. Duńczycy w ostatniej kolejce zyskali tutaj drugie życie, co niewątpliwie zbuduje ich morale. Poza tym uważam ich za nieco lepszą ekipę i myślę, że poradzą sobie tutaj w regulaminowym czasie. Drugi mecz z tego dnia to wygrana Włochów oraz under cztery i pół gola. Linia jest wysoka, ale uważam ją za bezpieczną i jednocześnie kurs na to zdarzenie jest nieco wyższy niż wygrana samych Włochów. Włosi przeszli jak burza przez fazę grupową, gdzie nie stracili żadnej bramki. Austria co prawda pokonała Ukrainę w ostatnim meczu, dzięki czemu znaleźli się właśnie tutaj. Tylko raz udało im się zachować czyste konto w starciu właśnie z naszymi sąsiadami. Skoro Macedonia Północna dała radę strzelić im gola, to z Włochami będą mieli jeszcze trudniej. Italia to ekipa dużo lepsza jakościowo. Ekipa Manciniego gra ładny, ofensywny futbol, a z tyłu nie popełnia praktycznie żadnych błędów. Liczę, że spokojnie pokonają tutaj Austrię. Holandia z meczu na mecz wygląda coraz lepiej. Oranje grają ofensywny futbol i stwarzają sobie mnóstwo sytuacji. Czesi z kolei w ostatniej rundzie nie potrafili zagrozić Anglii, która notabene nie wyróżniła się na ten moment niczym szczególnym. W tym meczu łatwo wskazać faworyta i są nim Holendrzy i ja po prostu liczę na ich zwycięstwo w regulaminowym czasie.
I kolejny becik również z niedzielnego meczu. W starciu Belgii z Portugalią stawiam na to, że obie ekipy strzelą gola. Jest to niewątpliwie gorąca para już w tej fazie turnieju. Obie ekipy mają piekielną ofensywę. Z jednej strony mamy Lukaku z De Bruyne, a z drugiej fenomenalny Ronaldo. Takie zestawienie piłkarzy sugeruje, że można tutaj oczekiwać sporych emocji i ja na takie liczę i spodziewam się jednocześnie bramek z obu stron. W poniedziałek wybrałem spotkanie Chorwacji z Hiszpanią jako swoisty dopychacz, ze względu na bardzo niski kurs. Ci pierwsi poprawili mocno grę i już z Czechami wyglądali lepiej. Trend wzrostowy kontynuowali w starciu ze Szkocją i ten mecz potrafili wygrać trzy do jednego, awansując do fazy play-off. Hiszpania z kolei dwa pierwsze mecze mocno się męczyła i tutaj zdobyli tylko jednego gola w starciu z nami. Słowację co prawda rozbili aż pięć do zera, jednak tutaj Słowacy popełnili sporo błędów w defensywie i warto podkreślić, że dwie bramki to dwa samobuje. Chorwaci bronią dużo lepiej od Słowaków, a z kolei Hiszpanie mają problemy z wykończeniem akcji i jeżeli strzelą oni tutaj jakieś bramki, to stawiam, że będą to maksymalnie dwa trafienia. I na zakończenie tasiemki wygrana Szwecji z Ukrainą. Szwedzi do meczu z nami nie stracili żadnej bramki, co oznacza, że przetrwali na zero z tyłu nawałnicę Hiszpanii. Niemniej w starciu z nami mogli się już cofnąć w drugiej połowie, bowiem mieli awans i prowadzili z nami już dwa do zera. Ostatecznie wygrali również ten mecz w stosunku trzy do dwóch i jednocześnie zajęli pierwsze miejsce w grupie. Jeżeli chodzi o Ukrainę, to nie potrafili znaleźć sposobu na Austrię i do końca nie byli pewni awansu z trzema punktami z trzeciego miejsca. Biorąc to pod uwagę, uważam, że Szwecja jest ekipą lepiej przygotowaną do turnieju i ma w składzie lepszych piłkarzy. Jeśli Ukraina zagra podobnie jak z Austrią, to Szwedzi będą mieli spore szanse, aby cieszyć się z awansu już po dziewięćdziesięciu minutach. No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie zapraszam do naszej grupy Gruby Kupon. Jest nas tam ponad dziesięć tysięcy. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. I przede wszystkim, jeżeli coś się nie podoba, to po prostu olewajcie. My widzimy się jutro na kolejnej odsłonie typerskiej batalii. Każdemu z Was życzę zieloności. No i do jutra, siemanko!